Proszę Państwa, Ustrzyki Dolne to miasto oddalone, czego możemy dowiedzieć się ze specjalnej pocztówki wydanej z okazji tego, że jesteśmy tutaj dzisiaj. To miasto oddalone o pół godziny jazdy samochodem w najwyższe partie Bieszczadów, a więc doskonałe miejsce na bazę wypadową, a dziś przez cały dzień program Lato w regionach właśnie stąd i takie kartki pocztowe, z których jeszcze wiele ciekawych rzeczy można dowiedzieć się na temat Ustrzyk.
Proszę Państwa, piękna pogoda, tłumy turystów, mamy półmetek wakacji. Jak widać, wszystko się udało, ponieważ rodzinnie przyjeżdżają tutaj całe rodziny, żeby móc pokosztować troszeczkę regionalnych potraw, ale też poznać kulturę Karpat.
Bo trwa tutaj ostatni dzień, dzień finałowy Karpackiego Jarmarku Turystycznego. Razem z nami burmistrz miasta Bartosz Romowicz, witamy.
Dzień dobry, witam.
Jarmark trwa, coraz więcej turystów. Dzisiejsze niedzielne popołudnie spędza właśnie tutaj i smakuje tej kultury karpackiej.
Taki był cel dzisiejszej imprezy, żeby zachęcić całe rodziny do przyjazdu w Bieszczady, do Ustrzyk Dolnych, a te 7 dni to po to, żeby przekonać się, że warto. Myślę, że pogoda nam dopisuje. W końcu mamy prawdziwe wakacje, piękne słońce, a koła gospodyń wiejskich, lokalni artyści, rękodzielnicy, ale także Nadleśnictwo Ustrzyki Dolne i mini Muzeum Bieszczadzkie pana Zbigniewa Kosakiewicza to są osoby i podmioty, które prezentują wszystko, co najlepsze to tutaj mamy.
I rzeczywiście pół godziny jazdy samochodem stąd już Wysokie Bieszczady mamy.
Pół godziny stąd Wysokie Bieszczady, ale jeżeli ktoś przyjechał już do Ustrzyk Dolnych, to chcemy zrobić wszystko, żeby z tych Ustrzyk nie wyjeżdżał. Wysokie Bieszczady to są czasem trasy bardziej zaawansowane, bardziej wymagające. My natomiast stawiamy na trasy bardziej rodzinne, żeby nawet niewprawiony piechur mógł w te góry pójść i z przyjemnością, a nie z obowiązkiem, ze zmęczeniem te góry zdobywał. Pracujemy nad nowymi projektami i takim na przyszły rok projektem jest pomysł wprowadzenia takiego konkursu Korona Gór Ustrzyckich, czyli będziemy chcieli, aby turysta, który zdobędzie wszystkie szczyty dookoła Ustrzyk i wykona na każdym ze szczytów zdjęcie, mógł odebrać jakąś tam symboliczną nagrodę, pamiątkę z Bieszczad. I będziemy do tego zachęcać i w tym roku, i w przyszłym, żeby te góry niższe niż te wysokie Bieszczady w Ustrzykach były bardziej powszechne i bardziej popularne.
Stawia się na aktywny wypoczynek. Wiem, że kolejne pomysły na szlaki kulturowe.
Tak, faktycznie zrodziła się taka moda w Polsce ogólnie, że szlaki kulturowe są coraz częściej odwiedzane i uruchomiliśmy teraz pierwszy szlak kulturowy, szlak kolonizacji józefińskiej.
Zaledwie kilka dni temu.
Bodajże dwa nawet, ale już myślimy o kolejnym szlaku, to jest szlak naftowy. On będzie zrealizowany jeszcze w tym roku, myślę, że późną jesienią, ale myślimy też i mamy możliwości i potencjał, aby w kolejnych latach kolejne szlaki uruchamiać, chociażby szlak obronny, szlak fortyfikacji, bo teren, na którym się znajdujemy, ma naprawdę barwną historię i jest co pokazać.
I ciekawy pomysł też na to, że zanim wyruszymy na szlak, możemy odwiedzić Izbę Regionalną, prawda? Ale wiem, że już skarżą się co niektórzy, że ona jest za mała, że trzeba po prostu utworzyć tutaj muzeum. Co pan na to?
Przy muzeum to jest bardzo dobry pomysł i będzie nad tym pracować, natomiast to jest długi okres czasu na to, aby to uruchomić. Zaczęliśmy od Izby Regionalnej. Zebranie zbiorów zajęło nam kilka miesięcy, opracowanie tego wszystkiego. To też nie jest tak prosto znaleźć dobre zdjęcia z prawami autorskimi, a chcemy, żeby wszystko było zrobione profesjonalnie. I otworzyliśmy tą izbę po roku pracy. Oczywiście pracujemy nad muzeum, ale musimy jeszcze zgromadzić zbiory.
To jak to jest? Bo zimą, kiedy tu przyjeżdżamy, no to mówimy zimowa stolica Podkarpacia, ale latem też po tym, co tutaj się dzieje i po tej ofercie, też można się domyślać, że no, walczycie i staracie się być takim miastem, które będzie tutaj koncentrowało dookoła siebie turystów i to, co dzieje się w Bieszczadach.
Walczycie tak o miano.
Chcemy, żeby turysta miał u nas co przez cały rok. Izba regionalna, która powstała, to jest pomysł chociażby na deszczowe dni letnie, ale także jesienne czy wiosenne. Pracujemy też nad tym, żeby tą ofertę zimową jednak poszerzyć.
No ja słyszałam, że ma tutaj być lodowisko, to prawda?
Tak, pracujemy nad tym, żeby w grudniu powstało lodowisko i żeby turysta, który już do nas przyjdzie, naprawdę nie musiał stąd wyjeżdżać, żeby wszystko, co potrzebuje, znalazł tutaj u nas na miejscu.
Samo miasto bardzo się zmienia, to też trzeba powiedzieć, że...
Narty, łyżwy?
Pracujemy nad tym, żeby miasto się zmieniało, żeby ta sieć dróg się poprawiała, realizujemy kilka inwestycji, ale także musimy pamiętać o mieszkańcach i dla mieszkańców budujemy żłobek, tak aby młodzi mieszkańcy Ustrzyk Dolnych, którzy będą mieli małe dzieci, mogli te dzieci wysłać do żłobka, a sami mogli szukać właśnie pomysłu na siebie w tej branży turystycznej.
No bo to też chyba nie lada wyzwanie, żeby dziś zatrzymać młodych ludzi w takim mieście jak na przykład Ustrzyki Dolne.
Głównym zadaniem naszym jest to, aby stworzyć warunki do tego, aby ci mieszkańcy czuli się tutaj potrzebni, aby czuli się tutaj zrozumiani, ale też, żeby mogli korzystać z infrastruktury, która tutaj jest. Dzisiaj rano, jak wychodziłem z domu, to bodajże było około godziny 8, to na naszym basenie odkrytym już były kolejki, które miały wejść o godzinie 10. To pokazuje, że ta infrastruktura jest potrzebna i pożądana, my musimy robić wszystko, żeby ją rozbudowywać, ale jednocześnie musimy pamiętać o tym, żeby nasi mieszkańcy też czuli się tutaj dobrze, bo bez mieszkańców tak naprawdę nie ma rozwoju gospodarczego miasta.
Ustrzyki Dolne to tak jak powiedzieliśmy na początku tej rozmowy, to w ten weekend przede wszystkim karpacki jarmark turystyczny, czyli ta szeroka oferta, ale powiedzmy trochę o tym, czego mogą tutaj zobaczyć Co mogą zobaczyć tutaj turyści i czego mogą spróbować? No chociażby koła gospodyń, które się tutaj prezentują.
Faktycznie jest wiele kół gospodyń wiejskich w gminie Ustrzyki Dolne. Najstarsze mają ponad 20 lat, a są takie, które mają niecałe 2 lata. Cieszy mnie to, że wraca moda na takie rzeczy. Kiedyś taniec w zespole ludowym to był obciach, obecnie jest to powód do dumy. I tak samo jest z kołami gospodyń wiejskich coraz więcej.
Ale to też takie trochę koło się zatacza, bo jeszcze wcześniej jednak taniec w zespole ludowym to nie był obciach, to też był powód do dumy, no i chociażby pretekst do tego, czy możliwość wyjazdu za granicę.
Teraz, dobrze, że teraz do tego wracamy i że chcemy tą naszą tożsamość narodową, kulturalną i tą różnorodność pokazywać, a my będziemy wspierać zarówno jako władze i myślę, że państwo jako telewizja.
A my tutaj jesteśmy, proszę Państwa, w Parku pod Dębami w Ustrzykach Dolnych. Za nami właśnie jedno z kół gospodyń, koło gospodyń wiejskich Ustianowa, a razem z nami Ryszard Lawrent, sołtys Ustianowej Dolnej.
Powiedzmy najmłodsze, które istnieje dopiero od 2 lat.
Witamy bardzo serdecznie.
Dzień dobry, witam.
Czyli co, to jest dowód na to, że rzeczywiście wracamy do tradycji?
Tak, staramy się wracać do tradycji, rozszerzać naszą kulturę, wracać do naszych dziadków, babci i rozwijać tą naszą taką reklamę, naszą wizytówkę tutaj tej staropolskiej tradycji.
Jak to się zaczęło?
Zaczęło się dosyć spontanicznie w 2015 roku z inicjatywy nas tu wszystkich dzisiaj obecnych, pań, mojej również. Pojechaliśmy pierwszy raz na dożynki gminne, aby się pokazać ze stołem, tak jak tutaj się dzisiaj prezentujemy.
Myślę, że my się troszeczkę przesuniemy, żeby ten stół zaprezentować Państwu też.
No i się pokazaliście i wygraliście, tak?
Pokazaliśmy się, nawet obawialiśmy się, że nie dorównamy innym kołom, a okazało się, że żeśmy nawet wygrali taki drobny konkurs, mikrofalówkę. Na początek nasze koło otrzymało.
Ale po co mikrofalówka kołu gospodyń wiejskich?
To tak na świetlicę, doraźnie.
Ale w ogóle to jest piec i wszystkie oczywiście potrawy przygotowywane są według starych receptur.
Oczywiście. Na kuchni zwykłej, takiej co tam się pali zwykłym drewnem i też mamy też piec chlebowy, taki tradycyjny, gdzie też te chleby też tam pieczemy.
Ale to niełatwe dzisiaj młodych ludzi przyciągnąć do tej tradycji.
Ciężko, ciężko, ale jesteśmy bardzo cierpliwi, wytrwali i chcemy jak najbardziej i jak najwięcej młodzieży przyciągnąć do siebie.
To jeszcze tak krótko, panie sołtysie, co Ustianowa proponuje, czym dziś kusi?
Dzisiaj, drodzy Państwo, kusimy nalewkami różnego rodzaju, nalewką lodową, kawową, miętową, cytrynową, pomarańczową.
Wszystko oczywiście bezalkoholowe, jak najbardziej 100% zdrowotne.
Tak, bardzo zdrowe.
Czego pani się tak śmieje?
Bardzo zdrowe, polecamy. Oczywiście mamy też również mielonkę, smalec tradycyjny do ogórka, do chlebka swojskiego.
Ja tu widzę jakieś wędliny takie, które tak się wędzą trochę.
Tak, tak, wędliny tradycyjnym sposobem wędzone w wędzarni, na drewnie olchowym, suchym, bez kory oczywiście.
I to było najmłodsze koło gospodyń wiejskich, a teraz pani Maria i Która reprezentuje najstarsze koło gospodyń.
No cóż,
Tak, od 97 roku.
No to 20 lat już, pani Mario.
20 lat teraz obchodziliśmy jubileusz.
I co, są chętni, chcą przychodzić, chcą też kultywować tę tradycję?
Przyszły nowe, bo my niestety jesteśmy parę kobiet, które od początku jesteśmy.
Jak to niestety?
No, ale przyszedł nowy narybek, także tak, tak.
Nawet w tym roku, prawda?
Nowe stroje dla nich uszyliśmy, bo wygraliśmy projekt ten działań lokalnych.
Pani Mario, to tak powiedzmy krótko, czym wy tutaj na tym stole bogato zastawionym kusicie turystów?
No, wszystko, co się gotuje
To, że tam jest wszystko, to ja widzę, ale proszę powiedzieć.
My już próbowaliśmy.
z dawien dawna nasze mamy, co gotowały i praktycznie pierogi, bigos, proziaki, bułeczki, no i co tam jeszcze mamy?
To my tutaj właśnie podglądamy
Placki z cukinii.
Tam ja widzę, pani Mario, że Ilona już poszła popytać koleżanki.
tutaj, tak, z czym są te pierogi.
To są pierogi ruskie, nasze tradycyjne.
Tak, a tutaj mamy bigos.
Tak, bigos.
Proszę powiedzieć, jak przygotować taki pyszny bigos?
No na pewno ugotować kapustę. <laughs> I do tego dajemy dodatki, kiełbasę i jakieś mięsko.
A tutaj te sakiewki?
A to są takie ciasto drożdżowe, takie nasze bułeczki drożdżowe, które robimy. I tu są oczywiście też proziaczki i placki z cukinii.
No właśnie, ja sobie tak myślę, że te proziaki chyba cieszą się, prawda, pani Mario, największym zainteresowaniem turystów?
Tak, tak.
Z czym się te proziaki podaje najlepiej?
Z mlekiem, z miodem, o, z miodem, z dżemem.
A skąd receptura?
Recepturę ma nasza pani Ania od swojej babci.
Od swojej babci?
No ja też piekę, także wszyscy.
Czyli tak, z mlekiem, z miodem, tak?
Tak.
I wtedy smakują najlepiej.
Najlepiej. Dżem i mleko to bardzo dobrze.
A co najbardziej smakuje turystom?
No te proziaki, tak, to jest pierogów bardzo dużo. Gotujemy ruskie, z kapustą idą bardzo, także pierogi.
No więc, proszę państwa, jest tak
My spróbujemy, zaraz postaramy się popróbować tych wszystkich potraw.
bardzo szeroka gama smaków, którymi dziś gmina Ustrzyki Dolne, bo koła gospodyń wiejskich, które tutaj przyjechały, znajdują się na terenie całej gminy. Dziś tutaj w Parku pod Dębami w Ustrzykach Dolnych kuszą
Powiedzmy, że turyści przyjeżdżają tutaj nie tylko po to, by podziwiać te piękne widoki, ale żeby właśnie skosztować tych pysznych potraw.
karpackich smaków, bo dziś karpacki jarmark turystyczny. My widzimy się z Państwem niebawem. To program Lato w regionach. Dziś jesteśmy w Ustrzykach Dolnych.